A co gdybym ci powiedział, że cała niesamowita różnorodność życia na naszej planecie, od najmniejszych bakterii po największego wieloryba, od najdelikatniejszego kwiatka po nas samych, jest połączona niewidzialną nicią? Że wszystko jest wynikiem nieustannego procesu, brutalnego i pięknego zarazem, który kształtował istnienie przez miliony lat. Był czas, kiedy taka idea była nie do pomyślenia, niemal herezją. Aż do momentu, gdy pewien człowiek, pozornie cichy angielski przyrodnik, wyruszył w podróż, która na zawsze zmieniła nasze pojmowanie świata i naszego w nim miejsca. To opowieść o Karolu Darwinie i o tym, jak jego rewolucyjna teoria ewolucji poprzez dobór naturalny wywołała intelektualną burzę, która wywołuje poruszenie do dziś. Jak doszedł do wniosku, który zachwiał fundamentami nauki i wiary? Dlaczego jego spuścizna pozostaje tak ważna, a dla niektórych tak kontrowersyjna? Aby zrozumieć skalę rewolucji darwinowskiej, musimy cofnąć się do Anglii na początku XIX wieku. Naród w pełnym rozkwicie, rewolucja przemysłowa przekształciła krajobraz i społeczeństwo, Imperium Brytyjskie rozszerzyło swoje dominia, a nauka zaczęła podważać stare pewniki. Jednakże dominujący pogląd na świat przyrody był głęboko zakorzeniony w tradycji religijnej. Uważano, że gatunki są dziełami boskimi, stałymi i niezmiennymi od zarania dziejów. Pomysł, że formy życia mogą się zmieniać i ewoluować, był marginalny, a nawet niebezpieczny. W takich właśnie okolicznościach urodził się w 1809 roku w Shrewsbury Charles Robert Darwin, w zamożnej rodzinie o intelekcie. Jego dziadek, Erasmus Darwin, już wcześniej interesował się ideami ewolucji. Jednak młody Charles, po nieudanej próbie studiowania medycyny, postanowił poświęcić się karierze kościelnej w Cambridge. Wydawało się, że to bezpieczne i godne szacunku miejsce. Jednak jego prawdziwą pasją było coś innego – natura. Kolekcjonował chrząszcze, studiował geologię u Adama Sandwicka i fascynowały go wykłady botaniczne Johna Stevensa Henslowa. To właśnie Henslow dał mu szansę, która miała zdefiniować jego życie, posadę nieopłacanego przyrodnika na pokładzie HMS Beagle, brygu Royal Navy, który miał wyruszyć w podróż dookoła świata w ramach misji kartograficznej. 27 grudnia 1831 roku Beagle wypłynął z Plymouth. Dla Darwina był to początek pięcioletniej odysei, która zaprowadziła go na egzotyczne wybrzeża, do nieprzebytych dżungli i potężnych gór. To było coś więcej niż zwykła podróż, to było głębokie zanurzenie się w zadziwiającej różnorodności życia. W Brazylii zadziwiła go bujność tropików. W Argentynie odkrył skamieniałości gigantycznych, wymarłych ssaków, niepokojąco przypominające mniejsze, współcześnie żyjące gatunki. Dlaczego wyginęły? Jakie relacje łączyły ich ze współczesnymi stworzeniami? W Andach znalazł muszle na dużych wysokościach, co potwierdza teorię geologa Charlesa Lyella o powolnych, stopniowych zmianach zachodzących na Ziemi na przestrzeni długich okresów czasu. Jeśli Ziemia się zmienia, czy życie na niej żyjące nie może również ulec zmianie? Jednak to na odległym archipelagu na Pacyfiku, wyspach Galapagos, elementy układanki zaczęły składać się w całość w najbardziej wymowny sposób. Zaobserwował gigantyczne żółwie, których skorupy przybierały odmienne kształty w zależności od wyspy, a także przedrzeźniacze, u których występowały subtelne różnice.
A nade wszystko zięby. Z pozoru podobne ptaki, ale z dziobami o niesamowicie różnych kształtach i rozmiarach, każdy doskonale przystosowany do konkretnego rodzaju pożywienia dostępnego na danej wyspie. Czy zostały stworzone w ten sposób, a może pochodzą od wspólnego przodka z kontynentu i różnicowały się, aby przystosować się do nowego środowiska? Pytanie wciąż krążyło mu po głowie. Darwin powrócił do Anglii w 1836 roku nie jako przyszły duchowny, lecz jako szanowany naukowiec, obładowany okazami i pytaniami. Przez następne 20 lat oddawał się drobiazgowej i niemal tajnej pracy. Analizował swoje zbiory, konsultował się z ekspertami, hodował gołębie, aby badać sztuczną zmienność i chłonął literaturę naukową. Przeczytał esej o zasadzie populacji Thomasa Malthusa, który dowodził, że populacje rosną szybciej niż zasoby, co prowadzi do nieuniknionej walki o byt. Darwin dostrzegł tu klucz. W naturze nie wszystkie nowonarodzone osobniki przeżywają i mogą się rozmnożyć. Kto to osiąga? Te, które mają przypadkowe różnice, dające im przewagę w walce, nieco skuteczniejszy dziób, skuteczniejszy kamuflaż, większą odporność na choroby. Z biegiem pokoleń te niewielkie korzyści będą się kumulować, a populacje będą się stopniowo zmieniać, dostosowując się do swojego środowiska. Nazwał ten proces doborem naturalnym. Była to potężna idea, która potrafiła wyjaśnić zadziwiającą adaptację organizmów i powstanie nowych gatunków od wspólnych przodków. Ale był to też niebezpieczny pomysł. Sugerowało, że życie nie ma żadnego boskiego celu, ale jest wynikiem ślepego, naturalnego procesu. Zasugerował, że ludzie, tak jak każdy inny gatunek, są produktem tej ewolucji. Darwin, świadomy burzy, jaką to wywoła, przez lata wahał się, czy publikować swoje odkrycia, gromadząc liczne dowody w swoim domu w Down House. Katalizatorem okazał się niespodziewany list, który dotarł do nas w 1858 roku. Jej autorem jest Alfred Russel Wallace, inny brytyjski przyrodnik pracujący na archipelagu malajskim. W pracy tej Wallace niezależnie i zwięźle przedstawił tę samą teorię doboru naturalnego, którą Darwin rozwijał przez 20 lat. Szok był ogromny. Pod naciskiem przyjaciół naukowców Lyella i Hookera Darwin zgodził się przedstawić streszczenie swoich idei wraz z esejem Wallace'a na spotkaniu Linnean Society w Londynie. Rok później, w listopadzie 1859 roku, opublikował wreszcie swoje opus magnum o powstawaniu gatunków drogą doboru naturalnego, czyli o utrzymywaniu się doskonalszych ras w walce o byt. Książka wyprzedała się już pierwszego dnia. Uderzenie było natychmiastowe i sejsmiczne. Świat intelektualny był podzielony. Niektórzy naukowcy uznali tę teorię za eleganckie i skuteczne wyjaśnienie świata przyrody. Inni odrzucili ją stanowczo, trzymając się starych idei. Kontrowersje szybko wyszły poza kręgi naukowe, wywołując zażartą debatę w społeczeństwie, prasie i, przede wszystkim, w sferze religijnej. Burza, której tak bardzo obawiał się Darwin, w końcu rozpętała się.
O powstawaniu gatunków nie było tylko książką naukową, było to wyzwanie dla ustalonego światopoglądu. Nastąpiła wielowątkowa i pełna pasji debata. Na froncie naukowym Thomas Henry Huxley, samozwańczy bulldog Darwina, stał się jego najzagorzalszym obrońcą, publicznie dyskutując i odrzucając krytykę. Jednak wielu wybitnych naukowców, takich jak anatom Richard Owen i były mentor Darwina, Adam Sedgwick, stanowczo się temu sprzeciwiało, twierdząc, że nie popiera tej teorii bezpośrednich dowodów lub jest ona niezgodna z ich własnymi teoriami. Największy opór, co nie powinno dziwić, wystąpił wśród przedstawicieli świata religijnego. Myśl, że życie, a zwłaszcza ludzkość, nie jest bezpośrednim i szczególnym dziełem Boga, lecz wynikiem naturalnego i przypadkowego procesu, była dla wielu głęboko niepokojąca. Słynna debata oksfordzka z 1860 roku pomiędzy Huxleyem a biskupem Samuelem Wilberforcem stała się symbolem tego starcia, choć dokładne jej szczegóły owiane są legendą. Konsekwencje społeczne były również ogromne. Niektórzy wykorzystywali lub błędnie interpretowali ideę Darwina, aby usprawiedliwić nierówności społeczne, rasizm czy imperializm, w ramach tego, co stało się znane jako darwinizm społeczny, zniekształcenie, którego sam Darwin nie popierał. Tymczasem Karol Darwin, który cieszył się słabym zdrowiem i nie chciał angażować się w bezpośrednią konfrontację, obserwował burzę ze względnego spokoju w Down House, kontynuując swoje badania, publikując więcej książek, w tym o pochodzeniu człowieka, która bezpośrednio dotyczyła ewolucji człowieka, i odpowiadając na krytykę w korespondencji. Jego własne uczucia religijne, już i tak nadwątlone przez dokonane odkrycia i bolesną śmierć córki Annie, stawały się coraz bardziej agnostyczne. Karol Darwin zmarł w 1882 roku i w geście odzwierciedlającym jego ogromny wpływ na naukę został pochowany z honorami w opactwie westminsterskim, obok Izaaka Newtona. Człowiek, który podważył tak wiele pewników, zyskał najwyższe uznanie swojego narodu. Dziedzictwo Darwina jest niepoliczalne. Jego teoria ewolucji poprzez dobór naturalny nie była tylko genialnym pomysłem, stanowiły one ujednoliconą strukturę całej współczesnej biologii. Od genetyki i medycyny po ekologię i paleontologię, ewolucja jest podstawową zasadą, która nadaje sens różnorodności i złożoności życia. Uczył nas, że jesteśmy połączeni ze wszystkimi innymi stworzeniami na tej planecie, że jesteśmy częścią niezwykle długiej i nieustannie zmieniającej się historii naturalnej. Jednak rewolucja darwinowska wykracza poza naukę. Zmusiło nas do ponownego rozważenia naszego miejsca we wszechświecie, zakwestionowania starych dogmatów i przyjęcia światopoglądu opartego na obserwacji, dowodach i rozumie. Choć w niektórych kręgach wciąż trwają kontrowersje dotyczące konsekwencji teorii ewolucji, jej naukowa zasadność jest obecnie przytłaczająca i niepodważalna. Historia Karola Darwina to opowieść o ciekawym umyśle, cierpliwej obserwacji i niezwykłej odwadze intelektualnej, która pozwalała mu podążać za dowodami aż do ich ostatecznych konsekwencji, bez względu na to, jak niewygodne się wydawały. Przypomina nam, że najpotężniejsze idee mogą zrodzić się z uważnej obserwacji otaczającego nas świata i że dążenie do wiedzy, choć czasami żmudne i sprzeczne, jest jedną z najbardziej fascynujących podróży, w jakie możemy się udać. Jego podróż zmieniła świat i nasze pojmowanie go na zawsze.